Dzień dobry. Witam uczniów klas szóstych z przedmiotu technika. Pozdrawiam Was serdecznie po raz kolejny. No i pytam jak zawsze Was, czy u Was jest wszystko w porządku. Na razie tej odpowiedzi nie mam, ale myślę, że przy wykorzystaniu nowego narzędzia do nauczania zdalnego będziemy mogli chwilę porozmawiać i wymienić kilka zdań, nie tylko na temat lekcji. Więc, yy, moi drodzy, uważajcie po kolei, co chcę Wam przekazać. Pierwsza sprawa to oczywiście yy, ta strona, już ją znacie, pedagogium o p x kropka p l. Yy, I tego maila też, bo wysyłacie pracę. Kto jeszcze nie wysłał, to proszę, żeby na tego maila, którego tutaj podświetliłem, proszę, żeby takie prace wysłać. Generalnie nieźle, staracie się dobrze. Jestem z Was zadowolony, sobie dobrze dajecie radę. Te B Z, które tam wstawiam, czyli brak zadania, będę wykasowywał, jeśli ktoś zadanie mi prześle. Ewentualnie mogę darować jedną pracę, która nie została przesłana. Nie ma problemu. Jedną pracę mogę darować, tym bardziej, że normalnie w szkole możecie mieć jedno nieprzygotowanie. Więc jeśli ktoś nie wyśle jednej jakiejś brakującej pracy, nie będę robił z tego problemu. Natomiast pozostałe prace proszę przesyłać na tego maila, ewentualnie Messenger, a B Z będę kasował, jeśli taka praca do mnie wpłynie. Mam nadzieję, że wszyscy się dos-, wszyscy doskonale rozumieją, co chcę Wam przekazać. Więc moi drodzy, technika zdalna, klasa szósta. I tym razem troszkę będzie inaczej. Do tej pory ten film też będzie nagrany. Będzie umiejscowiony technika zdalna klasa szósta. Natomiast chciałem Wam dzisiaj powiedzieć trochę o innych rzeczach. A mianowicie postaramy się popracować na początek na próbę za pomocą, za pomocą platformy, za pomocą platformy Teams. Postaramy się popracować. Tę platformę Pokażę Wam bardzo krótko. Microsoft Teams, wchodząca w skład pakietu, w skład pakietu, wchodząca w skład pakietu Microsoft Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Tak? Ja jestem tu zalogowany na tej platformie Teams, która służy do zdalnego nauczania. Wiele szkół średnich, też wiem, że uniwersytety, uczelnie wyższe korzystają z tej platformy Teams. Mam nadzieję, że my przynajmniej spróbujemy pouczyć się na tej platformie, na platformie Teams. Popatrzcie, założyłem tu zespoły dla Was, one są aktywne. Klasa szósta A technika, klasa szósta B i klasa szósta C. I teraz jak uczestniczyć w takich zajęciach? Powinniście dostać na pocztę swoją. Wiem, że też jest tam zakładka Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Powinniście dostać informację ze swoim loginem i hasłem. I po prostu trzeba się zalogować na tej platformie Teams. Może link powinniście też mieć tam w informacji od pani Małgorzaty Kuśmierczyk, czy też od wychowawcy, powinniście taką informację mieć. I tam powinniście mieć swoje loginy ich hasła, żeby można uczestniczyć w takich zajęciach. I dobrze, popatrzcie, technika klasa szósta A na przykład. Proszę, popatrzmy, zarządzanie zespołem. Ja jestem nauczycielem, prawda, i widać tutaj moją ikonkę, a tutaj w tym miejscu widać pozostałych uczniów. Wszystkich, na przykład z klasy szóstej A. I jak na razie nie widzę tutaj aktywności dużej poza po prostu kilkoma uczennicami. Dobrze, nie będę teraz tego dokładnie pokazywał. Podobnie jest z klasą, podobnie jest z klasą szóstą B oczywiście i podobnie jest z klasą szóstą C, czyli też już wysyłałem nawet informacje. Możecie sobie przeczytać klasa szósta A i szósta B i szósta C na temat takiej lekcji zdalnej, na temat lekcji techniki na platformie Teams. Więc takie informacje zarówno dla klasy szóstej A, szóstej B i szóstej C. Proszę bardzo, szósta C. Też jest informacja. Witam uczniów klasy szóstej C. Czy to będzie szósta A, czy szósta B, w tym momencie nie jest najważniejsze. Kolejnym tematem naszych zajęć będą symbole elementów elektronicznych.
W zakładce pliki macie grafikę przedstawiającą symbole elementów elektronicznych. Możecie je przerysować z opisem do zeszytu. Omówienie tematu planuję na najbliższy, to jest bardzo ważne, planuję na najbliższy czwartek, godzina dwunasta na platformie Teams. Informację tę znajdziesz w kalendarzu zajęć Teams. Zapraszam i pozdrawiam, Konrad Gałka. Kalendarz i proszę popatrzeć, trzydziesty, czyli czwartek. Jest próbna lekcja techniki, klasa szósta. Widzicie? Popatrzcie, jest w tym miejscu próbna lekcja techniki, klasa szósta. O godzinie, proszę popatrzeć, która godzina? dwunasta. I teraz tak, jak może przebiegać taka lekcja? Może przebiegać w różnych formach. Nie wiem, ilu uczniów się do tego czasu zaloguje, ale chciałem spróbować, zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Jak będzie wyglądała taka lekcja? Czyli takie trzy podstawowe narzędzia, czyli czat, taka najprostsza, również połączenie głosowe lub ewentualnie połączenie, tak zwana wideokonferencja, czyli połączenie z kamerą. I teraz tak, jeśli ktoś nie dysponuje albo nie chce, nie musi korzystać absolutnie koniecznie z kamery, może korzystać tylko mik- z mikrofonu, a jeśli nie, nie chce z mikrofonu, będzie mógł zadawać pytania na przykład poprzez czat. Czyli pamiętajcie, ta próbna lekcja na platformie Teams, czwartek, godzina dwunasta. Serdecznie zapraszam. Na ta, spróbujemy popracować w sposób nowoczesny. No dobrze. I teraz tak. Ja krótkie wprowadzenie do tego tematu. Proszę bardzo, krótkie wprowadzenie. Technika zdalna, symbole elementów elektronicznych to już mieliśmy. Gdzie ja tutaj to mam? O, dobrze. Dużo okien mam otwieranych. Proszę bardzo. Jaki jest temat dzisiejszych zajęć? Podstawowe elementy elektroniczne. I taki, taki temat możecie zapisać sobie w zeszycie. Podstawowe elementy elektroniczne, myślnik symbole. Czyli taki temat dzisiejszy, powtarzam jeszcze raz powoli. Podstawowe elementy elektroniczne, myślnik symbole. No dobrze. I teraz Ja w zasadzie chciałbym tę lekcję i ten temat omówić na Teams, na platformie Teams, czyli online, ale tak pokrótce teraz też w tym filmie powiem. Dla tych, którzy nie będą mieli możliwości korzystania z tego Teams, to nic się złego nie stanie. Na początek po prostu uczymy się i próbujemy wszyscy wspólnie. Może jeśli nie teraz, to na następnych zajęciach Teams, na platformie Teams będzie więcej zalogowanych. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc moi drodzy, temat jeszcze raz, podstawowe elementy elektroniczne, myślnik, symbole. I proszę bardzo, do czego służą symbole elektroniczne i jak są ważne. Wiemy, że symbole elekt- elementy elektroniczne występują praktycznie w każdym urządzeniu elektronicznym. Jakie to są urządzenia elektroniczne? Są wiele urządzeń jest elektronicznych, połączonych z urządzeniami elektrycznymi, na przykład pralka będzie urządzeniem elektrycznym, ale też elektronicznym, bo ma na, na przykład programator. Oczywiście komputer będzie jakim elementem? Jest po części elektrycznym, ale w głównej mierze, w zdecydowanej części jest e, urządzeniem elektronicznym. Telefon jest urządzeniem elektronicznym. Wszędzie tam występują elementy, telewizor oczywiście też jest elementem elektronicznym. E, więc tych elementów elektronicznych wiemy, że samochody też mają pełno elektroniki, czyli e, posiadają podzespoły elektroniczne. Więc tych miejsc, w których występują elementy elektroniczne, jest bardzo dużo. I proszę bardzo, bardzo krótko. Elementy, układy elektroniczne budowane są z bardzo wielu różnych elementów elektronicznych, czyli nie tylko jeden, nie, nie tylko dwa, tylko jest dużo tych elementów elektronicznych, chociaż teraz czasami tych elementów wcale dużo nie jest, ponieważ występują tak zwane podzespoły, czyli albo mikroprocesory, układy scalone elektroniczne, mikroprocesory. I tak naprawdę taki jeden mikroprocesor, czy taki układ scalony zastępuje bardzo, bardzo wiele różnych elementów elektronicznych. Jakbyśmy zobaczyli te starsze urządzenia, to tych elementów było dużo więcej niż na przykład jest obecnie, ponieważ są one zastępowane przez, tak jak powiedziałem, mikroprocesory, układy scalone. I proszę bardzo, rodzaje elementów elektronicznych, takie podstawowe. Pierwszy, widzimy rezystor, zwany pospolicie opornikiem. O tym będziemy sobie mówili, o poszczególnych elementach elektronicznych. Na razie tylko y, mówimy o rodzajach elementów elektronicznych, a nie o ich przeznaczeniu. Czyli na razie tylko wymieniamy rezystory, pierwszy, zwane pospolicie opornikami. Kondensatory, Kolejny element elektroniczny, kondensator, induktory, popularnie zwane cewkami. I to takie trzy podstawowe mamy wymienione elementy elektroniczne. To nie są wszystkie. E, mamy również diody. E, lekcje ja prowadzę na żywo, więc mogę czasami się przejęzyczyć, coś ominąć, bo tak jak mówię, lekcja jest prowadzona przeze mnie na żywo. Ja nie mam ani kartki, ani tutaj jakiś, e, tylko prowadzę tą lekcję w sposób, e, e, zajęcia prowadzone są zupełnie na żywo. No dobrze. Takie nagranie takiego filmu może być dla Was wygodne, ponieważ zawsze możecie sobie w dowolnej chwili od, odtworzyć ten film, czy posłuchać jeszcze raz. Więc myślę, że to też jest duża zaleta takiego filmu, który jest nagrywany wyłącznie dla Was, a nie dla szerokiej rzeszy uczniów, tylko wyłącznie dla uczniów Szkoły Podstawowej w Wolanowie. No dobrze, więc proszę popatrzmy. Jeszcze raz przypomnę: rezystory, czyli oporniki, kondensatory, cewki. Nie, nie są tu wszystkie wymienione te elementy, jest ich dużo więcej. Zaraz zobaczymy to na ilustracji, no jakie na przykład diody półprzewodnikowe, tranzystory, różne rodzaje są tranzystorów, różne rodzaje diod, więc tak jak już mówiłem, a proszę popatrzcie, widzimy takich jak diody, tranzystory, tyrystory, też są takie elementy elektroniczne. No dobrze, czyli wymieniłem, a te nowoczesne to mówiłem układy scalone, czy mikroprocesory. I proszę bardzo, elementy elektroniczne dzieli się na dwa rodzaje i to też bardzo ważne. Dzielimy na bierne, inaczej pasywne i czynne, czyli aktywne. I proszę bardzo, popatrzcie, to macie na Wikipedii, ja to znalazłem na Wikipedii. Wprowadzenie do, wprowadzenie do elektroniki, a nie Wikibooks, nie Wikipedia, tylko Wikibooks. No właśnie, to jest dowód, że prowadzę lekcję zupełnie na żywo, więc nie spojrzałem. Nie jest to Wikipedia, tylko Wikibooks, ale też znajdziecie na innych stronach, nie musicie koniecznie na Wikibooks. Ok, no dobrze. Elementy elektroniczne dzielimy na bierne, czyli pasywne i czynne. Krót, czym się różnią jedne od drugich? No właśnie, może też przeczytam. Elementy bierne to rezystory, czyli te oporniki, kondensatory, cewki, a transformatory, właśnie, czyli jeszcze nie wymieniłem wcześniej transformatora, to taka rozbudowana cewka składająca się z, z dwóch uzwojeń, czynnego i biernego.
No, cewki. I co charakteryzuje elementy bierne? Są, charakteryzuje je to, że wyłącznie pobierają energię elektryczną. I ta energia elektryczna zamieniana jest na ciepło, w przypadku kondensatorów magazynowana jest w postaci w polu elektrycznym, a w przypadku cewek magazynowana jest w polu magnetycznym wokół cewki. Czyli popatrzcie, ta energia jest zamieniana na ciepło, na pole elektryczne, na pole magnetyczne w przypadku cewki. Proszę popatrzeć, widzicie. I elementy aktywne to pozostałe elementy elektroniczne. Popatrzcie, widać. Elementy aktywne to pozostałe elementy elektroniczne, między innymi źródła półprzewodników, elementów półprzewodnikowych. O tym będę mówił na następnych zajęciach. Półprzewodniki to przede wszystkim będą tranzystory. Wcześniej były tak zwane lampy elektronowe, teraz się rzadziej już stosuje albo wcale. Tranzystory y, zaliczamy głównie do jakich elementów? Właśnie aktywnych. Jeśli odwołać się do wspomnianych w kolejności rozdziałach, czym one się charakteryzują, na przykład tranzystory wzmacniają sygnały elektryczne. Spełniają bardzo ważną funkcję, czyli wzmacniają sygnały elektryczne i dlatego są elementami aktywnymi. Przykładowym sprzęcie nagłaśniającym, szczególnie tym starszym, bo tak jak mówię, teraz dużo jest procesorów różnych, układów scalonych przede wszystkim, stosowano tranzystory, czyli jeśli chcieliśmy głośniej posłuchać muzyki, to tranzystor wzmacniał taki sygnał, następnie ten sygnał szedł, mówiąc w dużym uproszczeniu, do głośnika, prawda, który zamieniał sygnał elektryczny na dźwięk. No dobrze, może ja spróbuję trochę powiększyć jeszcze to, żeby było lepiej widać. Proszę bardzo. Nie wiem, czy wszyscy teraz może lepiej widzą. Wprowadzenie do elektroniki, temat, myślnik, myślnik, yy, symbole elektroniczne. I co możecie sobie zapisać? No może bardzo krótką informację. Układy elektroniczne budowane są, zbudow-, budowane, układy elektroniczne budowane są z wielu bardzo różnych elementów elektronicznych i proszę napisać, że mamy trzy grupy: rezystory, kondensatory i cewki, czyli te induktory. I proszę jeszcze napisać, też bardzo krótko, że mamy elementy elektroniczne, dzielimy na, na dwa, dwa rodzaje, czyli bierne, patrzcie, podświetlę, bierne, czyli pasywne i czynne, aktywne. I proszę napisać, do czego, co to są elementy bierne, też o tym powiedziałem. I proszę bardzo, Wam podświetliłem bardzo krótką informację. Elementy bierne, tak? Mówiłem, że one przekształcają energię elektryczną na na przykład cieplną, pole magnetyczne, pole elektryczne. Więc tak to wygląda. I elementy aktywne. I to też należy napisać, też bardzo krótko, może nawet tyle wystarczy. Głównie tranzystory, czy rzadko już stosowane lampy elektronowe. Można powiedzieć, napisać, dodatkowo dopisać, że wzmacniają, yy, yy, wzmacniają sygnały elektryczne. I są to elementy aktywne, to są materiały wykonane z, są to elementy wykonane z materiałów półprzewodnikowych, na przykład krzem, german, są to materiały półprzewodnikowe. No dobrze. I to tyle z takiego krótkiego omówienia. Popatrzcie jeszcze na ilustrację. Proszę bardzo. I tę ilustrację, czyli widzimy tutaj symbole, czyli rysunek symboliczny. Rysunek przedstawia elementy elektroniczne za pomocą symboli, czyli schematyczne. Uczyliśmy się już o rysunkach montażowych, prawda, innych rysunkach złożeniowych. To jest rysunek schematyczny stosowany w elektronice. I proszę bardzo, pierwszy element, widzicie ten rysuneczek? Proszę bardzo, ten symbol. Jest to symbol czego? Rezystora, o którym już wcześniej mówiłem. Tak? Mówiłem o rezystorach i to jest symbol. Jeśli zobaczycie na schemacie taki symbol, to znaczy, że mamy do czynienia z czym? Z rezystorem. I tak po kolei potencjometr, to też jest pewien rodzaj rezystora, czyli opornika. Też będę o tym mówił szczegółowo, jak będę opowiadał i uczył o opornikach. Fotorezystor, bateria, popatrzcie, tak wygląda symbol baterii, a tak wygląda, sym, tak wygląda symbol baterii w rysunku schematycznym, a tak wyglądają symbole kondensatorów. Też będziemy mówili o kondensatorach, rodzaje kondensatorów elektrolityczny i, i ceramiczny. Mamy woltomierz do pomiaru napięcia, symbol miernika, czyli woltomierz, i do pomiaru natężenia mamy amperomierz. Mamy też przyciski, wyłączniki, to są symbole przycisków, wyłączników, cewki, o której już wcześniej mówiliśmy, cewki indukcyjnej, diody świecącej, która bardzo często powszechnie jest wy, wykorzystywana obecnie, yy, oraz zwykłej diody prostowniczej. Widzimy tu symbol diody prostowniczej. Oraz połączenia czyli układ połączeniowy bez połączenia, czyli te dwa przewody nie łączą się ze sobą, a w tym miejscu, popatrzcie, mamy punkt, czyli te dwa przewody łączą się ze sobą i tworzą co? Węzeł. Więc tak, proszę do zeszytu, nie spieszy się, macie na to tydzień czasu. Proszę do zeszytu przerysować te symbole i podpisać. Natomiast ja nagrałem Wam to na filmie, ale wracając do, wracając do platformy Teams, pamiętajcie, że klasy szósta A, szósta B i szósta C postaramy się taką lekcję omówić, czyli dodatkowe informacje na temat elementów elektronicznych, symboli tych elementów elektronicznych będę chciał spróbować jeszcze omówić na platformie Teams. Przypominam, czwartek, godzina dwunasta. Jeśli ktoś nie będzie mógł skorzystać z tej platformy, to na tym filmie wszystko mu omówiłem, wszystko na tym filmie wie. Natomiast jak chce jeszcze się pouczyć w sposób bardziej nowoczesny, proszę, żeby odnalazł w dzienniku elektronicznym swój login i swoje hasło i zalog-, i zalogował się na, na platformę Teams. Najlepiej odpowiednio wcześniej, popatrzył, co tam się znajduje. Przypominam, że w platformie Teams, popatrzcie, szósta i ja już Wam zamieściłem symbole elektroniczne J P G. Proszę bardzo. Ten rysunek, który z Wami omawiałem, te symbole macie również na platformie Teams. I to samo będzie miała oczywiście klasa, która? Szósta B, to samo. Patrzcie, ogłoszenie. Czytamy, to ogłoszenie Wam już napisałem, możecie sobie przeczytać. I pliki. I również widzimy symbole, tak? I kolejna, żeby nie ominąć którejś klasy, szósta C. Ogłoszenie i też warto sobie przeczytać. Te ogłoszenia dla poszczególnych klas są takie same, ale warto sobie to ogłoszenie przeczytać, a potem pliki i symbole elektroniczne. To, co omawiałem dzisiaj na filmie, również ten, ta grafika z, z tymi symbolami również jest na platformie Teams. Mam nadzieję, że jesteście nowocześni i sobie dacie radę z, z tą platformą Teams. Spróbujemy. Kto nie może, obejrzy sobie dokładnie filmik i na filmie wszystko, wszystko dokładnie wyjaśniłem, co należy zrobić. No dobrze, to tyle. Więc pozdrawiam jeszcze raz serdecznie. Mam nadzieję, że do zobaczenia na platformie Teams, czwartek, godzina dwunasta. Proszę się zalogować. I wszystkiego dobrego Wam życzę. Mam nadzieję niedługo do zobaczenia w szkole. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.